Transferowa bomba w Ekstraklasie. Kolejny klub chce króla strzelców. To byłby absolutny hit. Król strzelców europejskich pucharów na wylocie z Jagiellonii? Pululu właśnie stał się celem wielkich transferowych ruchów. Gdy wydawało się, że bitwa o podpis jednego z najlepszych i najskuteczniejszych napastników Ekstraklasy, Afimico Pululu, toczy się już tylko na dwóch frontach, pomiędzy Lechem Poznań a węgierskim Ferencvarosem, na scenę, w ostatniej chwili, wkracza nowy, niezwykle zdeterminowany gracz. Jak donosi doskonale poinformowany dziennikarz Piotr Koźmiński z portalu gol.pl, do wyścigu o króla strzelców Ligi Konferencji z poprzedniego sezonu w sensacyjny sposób dołączyła Pogoń Szczecin. Portowcy, którzy właśnie żegnają się ze swoją największą gwiazdą ataku, chcą dokonać absolutnego hitu transferowego last minute i sprowadzić do siebie snajpera Jagiellonii. Czy ten nieoczekiwany ruch ma jakiekolwiek szanse powodzenia? Zacznijmy od początku, bo sytuacja Afimico Pululu jest niezwykle gorąca. Napastnik Jagi, który w tym sezonie, podobnie jak w poprzednim, jest w zabójczo skutecznej formie na arenie międzynarodowej i regularnie trafia w eliminacjach europejskich pucharów, znalazł się na transferowym rozdrożu. Jego kontrakt z Jagiellonią Białystok wygasa już za niecały rok, co oznacza, że to letnie okienko jest ostatnią, realną szansą dla mistrzów Polski, by zarobić na nim jakiekolwiek sensowne pieniądze. Wszystko wskazuje na to, że w najbliższych dniach, tuż przed zamknięciem okienka, snajper zdecyduje się na zmianę otoczenia. Do tej pory wydawało się, że faworytów w tym wyścigu jest dwóch. Parol na piłkarza zagięły Lech Poznań oraz węgierski Ferencvaros. Oba te kluby, co ważne, złożyły już w Białymstoku oficjalne, konkretne oferty transferowe. Lech widziałby w Pululu idealne wzmocnienie ataku i odpowiedź na swoje problemy ze skutecznością. Ferencvaros z kolei, regularny uczestnik faz grupowych europejskich pucharów, kusił perspektywą gry o najwyższe cele. I właśnie wtedy, gdy wydawało się, że wybór rozstrzygnie się między Polską a Węgrami, do gry włączyła się Pogoń Szczecin. Jak informuje Piotr Koźmiński z gol.pl, portowcy również widzieliby u siebie snajpera z Angoli. Ten ruch, z perspektywy szczecińskiego klubu, jest absolutnie logiczny i podyktowany nagłą potrzebą. Pogoń jest bowiem na ostatniej prostej, by sfinalizować sprzedaż swojego najlepszego strzelca i dotychczasowego króla ekstraklasy, Eftymiosa Koulourisa, do Arabii Saudyjskiej. Odejście Greka stworzy w ataku gigantyczną, trudną do zalukę. I to właśnie Afimico Pululu miałby być idealnym kandydatem, by wejść w jego buty.
Mamy więc do czynienia z niezwykle ciekawą, transferową szachownicą. Pogoń, zarabiając miliony na sprzedaży Koulourisa, będzie miała środki, by powalczyć o Pululu. Ale czy sam transfer jest realny? I tu dochodzimy do największego problemu, jaki stoi na drodze portowców. Jak słusznie zauważa Piotr Koźmiński, trudno przypuszczać, aby grą w Szczecinie zainteresowany był sam Pululu. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta i brutalna: europejskie puchary. Pogoń Szczecin, w przeciwieństwie do Lecha Poznań i Ferencvarosu, już dawno pożegnała się z grą w Europie. A dla zawodnika o takiej renomie, o takiej skuteczności, który w poprzednim sezonie został królem strzelców Ligi Konferencji, możliwość regularnej gry na arenie międzynarodowej jest absolutnym priorytetem. To właśnie w tych meczach może dalej budować swoją markę, strzelać kolejne gole i liczyć na jeszcze większy transfer w przyszłości. W tej sytuacji oferta ze Szczecina, choć z pewnością atrakcyjna finansowo, sportowo wydaje się być krokiem w tył w porównaniu z propozycjami z Poznania i Budapesztu. Saga transferowa z udziałem Afimico Pululu wkracza w decydującą fazę. Do Lecha i Ferencvarosu dołączył nowy, potężny gracz w postaci Pogoni Szczecin. Ale w tej grze liczy się nie tylko to, kto zaoferuje Jagiellonii największe pieniądze. Kluczowa będzie decyzja samego zawodnika. A ten, jak się wydaje, postawi na projekt, który da mu nie tylko wysoki kontrakt, ale i szansę na dalszy rozwój i walkę o najwyższe cele na arenie międzynarodowej. Czy Pogoń jest w stanie go przekonać, że Szczecin to najlepsze miejsce dla niego? Będzie to niezwykle trudne. Ale w ostatnich dniach okienka transferowego, jak dobrze wiemy, wszystko jest możliwe. Jedno jest pewne, w Ekstraklasie szykuje się nam transferowy hit, jakiego dawno nie było. Ogień Pululu ma oferty z Lecha, Pogoni i Ferencvarosu. Gdzie powinien zagrać król strzelców europejskich pucharów? Dajcie znać w komentarzach, który kierunek byłby najlepszy dla jego kariery.